Witajcie ponownie na kanale. Dziś na tapecie sufity w szkielecie. Zwyczajowo w przypadku drewnianego budynku szkieletowego tego typu konstrukcje są zrobione z drewna, czyli zasadniczo do tych łat, które są na górze, w odpowiednim rozstawie jak najbardziej, po prostu montujemy bezpośrednio okładzinę. Niestety znaleźliśmy się, niestety, niestety, zdarzają się również sytuacje, w których nie jest to, że tak powiem, konieczne, tudzież jest po prostu niemożliwe. No i tutaj mamy poniekąd taką sytuację, gdyż instalacje rekuperacji zostały poprowadzone poniżej warstwy izolacji i też paroizolacji, w związku z czym wymagana była, wymagane było wytworzenie takiej przestrzeni poniekąd instalacyjnej właśnie dla tej instalacji. No i taką przestrzenią jest w tym wypadku nasz sufit podwieszany. Oczywiście w ogóle się to nie gryzie ze szkieletem drewnianym, nie ma tu najmniejszy, nie ma tu najmniejszego problemu. Systemy suchej zabudowy są również z powodzeniem stosowane w budynkach szkieletowych właśnie. Jedną z większych zalet tego typu rozwiązania jest pełna dowolność w lokalizowaniu tych elementów instalacyjnych, jak również sama kwestia ich przeprowadzania. No tutaj te instalacje już były w momencie, kiedy my montowaliśmy sufity, natomiast no, będzie jeszcze sytuacja taka, że pojawią się tutaj dodatkowo instalacje elektryczne, bo jak widzicie, być może już co po niektórzy zauważyli, nie ma tutaj ani grama kabelków jeszcze na tą chwilę. Tak więc sytuacja, w której jeszcze mamy prace instalacyjne nieskończone, jest bardzo korzystna, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeszcze coś dołożyć, jeszcze coś pozmienić, poprzesuwać i tak dalej. Tyle na tą chwilę, jeszcze odrobina pracy przed nami, więc wracamy do działania. Cześć!